Witam, witam serdecznie, z tej strony Excel. Nie ma nowości, więc lecę z tym Sentino, bo już go robię, nie wiem, któryś tydzień na pewno, chyba trzeci wydaje mi się, ale nie wiem. E, powiem wam tak, prowizorycznie teraz na razie mówię wam, że możecie kliknąć w link w opisie, e, żeby mnie wesprzeć i donate od pięciu złotych wzwyż będą miały e, taki przywilej, że po prostu wiadomości na donate'cie mm, będzie można po prostu dać tytuł nuty albo wkleić linka. No i zwyczajnie ja ją ocenię i po prostu jeżeli się zbierze powiedzmy takie trzy donaty, ja to zlepię w jeden odcinek, oceniamy piosenki od widzów i no i tyle, i każdy będzie zadowolony prawdopodobnie. Od pięciu złotych z tego względu, że po prostu złotówka to nawet nie tyle, co jest za mało dla mnie, tylko chodzi mi o to, że po prostu za dużo momentami mogłoby tego być i mogłoby się to nawarstwić, nie? Yy, chociaż nie wiem, czy pięć złotych to nie jest też za mało, ale no zobaczymy. Yy, miałem być nikim od Sentino. Ciekawe jest to, że tutaj jest Amadeusz Ferrari, czyli gwiazda fejmu, yy, dość kontrowersyjny z swoich też występów w Gołcach oczywiście. Yy, powiem wam tak, jeżeli chodzi o Sentino, to dziwne ma przecięcie z youtuberami, no naprawdę, w sensie z youtuberami, no z jakimiś takimi twarzami znanych, znanymi z, no nie wiem, freak fightów, no można tak powiedzieć, Zyniak, yy, Boxdel przecież, Ferrari, no nie wiem. Nie wiem, co o tym sądzić, ale odpalę sobie tekścik i, i lecimy. Wszystko, wszystko gra. Yy... A, jeszcze tylko głośność. Ale ona chyba jest okej. Ale piękny bicik będzie chyba. Ale ślicznie to brzmi.
Dwie kostki lodu do szklanki z kryształu. Sheraton lobby, ona dostała szału. Kosmograf czoklet nie O P, uważaj co mówisz w necie o patronie, bo miałem być nikim.
O nie!
Próbowali pogonić mnie,
Ale ten bit to wszystko spierdolił, że tak powiem. Pum, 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 pum. Wie, wiecie o co chodzi? Kurwa, to ułożenie bitu nie. A taki ładny i to ta melodyka w ogóle. Ych. Sheraton Lobby, ona dostała szału. Ona dostała szału od symbolu bogactwo. Yy, jakim jest hotel Sheraton? Słynący z luksusu, okej. Okay. To drugie, szokolad nie O P. Rolex yy, w wersji czekolada, czekolada z, róż, z różowym złotem, a nie tani stalowy Rolex. Aha, no to yy, nie wiem, szczerze powiedziawszy, wątpię, żeby ktokolwiek ze mnie i z was by miał taki zegarek.
dzisiaj to macham im pliki. Nie O P, uważaj co mówisz w necie o patronie, bo miałem być nikim.
Jeszcze raz se. Co to jest? Kto to patron?
Próbowali pogonić mnie, dzisiaj to macham im plikiem.
<laughs>
Oni się proszą, czy mogę dwa koła przelać szybko blikiem. Ale niestety ja już tylko z biznesem, nie streetem. Już jestem muzykiem.
Już jestem muzykiem. Już, już nie streetem. No spoko. Fire.
Ciąg, ciągnij mi faję.
Bala pa' ti. Y siempre soy el loco blanco, un chileno y polaco. Casi no hablo
Ej, a w ogóle tak mi się przypomniało, sorry, że teraz dopiero, ale ktoś mi napisał komentarz, że pięćdziesiąt kilo y, Final Boss nagrałby lepszą piosenkę od tych z twoje pięć minut. Powiem wam tak, zrobiło mi się miło, bo ważę no znacznie więcej. A że wygląda na pięćdziesiąt, właśnie miło mi się zrobiło z tego względu, że ja zawsze myślę, że grubo wyglądam na kamerze. A jednak nie, jestem pięćdziesiąt kilo Final Bossem, także okej.
español, solo cuando bebo alcohol, pero lo tengo bajo control. Cuando hay que luchar, voy a luchar. Cuando hay que fumar, hay que fumar. La vieja quiere culiar, voy a culiar. El reloj sin diamante, todo de la fábrica como un traficante. Cuando hay trabajo sucio me pongo mi guante. No hay tiempo para llorar, echamos todo pa'lante.
Okay. Mm.
Eh, eh. Dwie kostki
Piękna jest melodia w tym bicie, ten beat jest taki piękny, gdyby nie basy, no wiecie, nie wiem jak to nazwać, składnie tego bitu. I powiem wam tak, nie będę wam tłumaczył całego tekstu, ja sobie go przeanalizuję, bo tu jest tłumaczenie normalnie na Geniusie, nie? Le lepiej mnie nie zawiedź, bo mam dla ciebie kulę. Prawie nie mówię po hiszpańsku, tylko gdy piję alkohol. Stara, chce się bzykać, będę się bzykam. Kurwa, to jest z translatora, no nie ma chuja, że to jest tak... Y... chujowo. Ale fajny tekst. Kiedy trzeba brudnej roboty, zakładam rękawice. Czyli nie ma nikogo od brudnej roboty czy czegoś takiego, on po prostu bierze kałacha i napierdala, tak? Nie ma czasu na łzy, wszyscy ciśniemy do przodu. Yy, super, ale... Czy ja dobrą zwrotkę, kurwa, przetłumaczyłem? W sensie to... A, no dobrą, chyba. Jest jedna.
lodu do szklanki z kryształu. Sheraton Lobia dostała szału. Kosmograf czapek nie ober.
I nie ja przetłumaczyłem, tylko na Geniusie było.
Uważaj, co mówisz w necie o patronie, bo miałem być nikim. Próbowali pogonić mnie, dzisiaj to macham im plikiem. Oni się proszą, czy mogę dwa koła przelać szybko
W ogóle, kurwa, te yy, wokale z tyłu, które są wyżej, nie? Takie piskliwe bardziej, na pewno to słyszycie, nie tylko ja to słyszę. Yy, strasznie fałszują pod koniec.
blikiem. Oni się proszą, czy mogę dwa koła przelać szybko blikiem.
Albo nierówno są.
Ale niestety ja już tylko z biznesem, nie streetem. Już jestem muzykiem.
Okej.
Ferrari, hola señorita.
A to czemu na Geniusie nie ma zwrotki Ferrariego? A bez kitu, tu jest jeszcze Ferrari.
Marbella, to jest Dolce Vita. Siedzimy w willi, robimy se hita. Przestań już pierdolić mi o V I P-ach. Czas na treningi, jak mam power. Chociaż ona dupsko ma wspaniałe. Nie pamiętam, kiedy ja zasnąłem. Pierwszy promień słońca Sam raz wstałem. Wynajmę.
No jak kurwa, nie pamiętam kiedy zaspał. Ej, ale powiem wam, że naprawdę przyjemnie leci. W sensie jakoś w tym głosie Ferrariego czuję taką pokorę i takiego spoko ziomka, bo wiecie, jak na fejmie robi te dymy i tak dalej, no to, to dziś nie jest moja bajka, nie? Ale to widać, że to jest kreowany wizerunek, nie? Pod, pod właśnie friki. Jak był w Goatsach, to troszeczkę bardziej już było widać takiego Ferrariego, a tutaj ja czuję w tym śpiewie, w takim, w tym głosie taką pokorę lekką, nie? W sensie, no tak ciężko mi wytłumaczyć, ale taką normalnego ziomka.
Pamiętam, kiedy ja zasnąłem. Pierwszy promień słońca, sam raz wstałem. Wynajmę sobie jet ski, na łapie Sprite albo Pepsi. Dziś czuję się najlepszym, więc jebać ci kompleksy. Całe życie na spontanie. Znowu lecę na spotkanie. Znowu lecę w miasto szaleć.
Wiecie co? To chyba on pisał ten tekst faktycznie. Nie Sentino, nie kto inny, chyba on.
Kiedy koniec, czas pokaże.
Dwie kostki lodu do szklanki z kryształu. Sheraton lobby, ona dostała szału. Kosmograf czoklet, nie O P, uważaj co mówisz w necie o patronie, bo miałem być nikim. Próbowali pogonić mnie, dzisiaj to macham im plikiem.
I do tego momentu jest spoko.
Oni się proszą, czy mogę dwa koła przelać szybko
Później już te wokale z tyłu są nierówno i mnie to grzy- gryzie w chuj.
blikiem. Ale niestety ja już tylko z biznesem, nie streetem. Już jestem muzykiem.
Okej. Bardzo ciekawa nuta. Naprawdę bardzo ciekawa, podobała mi się. Yy, pod wieloma względami, ale pod wieloma względami też mi się nie podobała. Nie podobała mi się może, zacznijmy od tego, z tego względu, że no, yy, pierwsza zwrotka już chuj z tym, że jest po innym języku, nie? Ale no, troszeczkę to jednak jest na minus dla mnie, no bo wiecie, ja nie rozumiem i tak dalej, to było na czymś prze, przetłumaczone z translatora, ale spoko, to jest jeszcze chuj. Yy, beat, jeżeli chodzi o beat, piękna melodia, jakby to było normalny, taki trapowy, rapowy beat, to bym kurwa był w niebie, dosłownie. Yy, a tak, no to wiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję, że wiecie. Yy, jeżeli chodzi o tą melodykę, była zajebista, szczerze. Yy, tylko te wokale z tyłu później nawet, wiem, że to mogło być zamierzone, że one są nierówne, ale po prostu mnie to jakoś gryzło. Nawet nie tyle, co były nierówne, co może fałszowały, no jedno z dwóch, nie? To na pewno. Ale powiem wam, że naprawdę nie zawiodłem się na Ferrari. Może i podjebał flow od Sentina, w sensie wiecie, Sentino mu wysłał gotowy kawałek, on po prostu podłapał flow. No i to powiem wam tak, jeżeli flow jest dobre, to jak najbardziej nie widzę problemu, żeby tego nie zrobić. Yy, bardzo się zaskoczyłem na głosie Ferrariego, bo naprawdę był przyjemny. Choć momentami było słychać, że naprawdę nie siedzi w muzyce. Naprawdę momentami było to kurwa słychać. I nie mówcie mi, że ja jestem wielkim znawcą czy coś takiego.
Po prostu było słychać, no kurwa, no nie potrafię tego, tego wy, wy, wytłumaczyć, ale naprawdę Ferrari się pokazał dobrze, mam wrażenie. Jak nigdy tam chyba nie miał styczności jakiejś większej, tak tutaj naprawdę dobrze dla mnie się zaprezentował. Na pewno lepiej niż kurwa Nitrozyniak w, w Trójkącie Bermudzkim, no proszę was. Naprawdę fajny utwór, gdyby nie pewne mankamenty, a tym największym jest po prostu beat. Gdyby nie Ferrari, to najlepsza nutka na płycie. No nie zgadzam się szczerze. W końcu po dwóch latach. Senti, fajnie, że jesteś, dziękuję. Puerto Rican rap type, she, Sentino, król rapu. Im więcej razy tego słucham, to ten Ferrari coraz bardziej mi się on tutaj podoba. <laughs> Co? To ten Ferrari coraz bardziej mi się on tu podoba. Całe życie na spontanie. Znowu lecę w miasto szaleć. Kozak. No właśnie ten tekst. Całe życie na spontanie, znowu lecę na spotkanie. No chujnia. Klasyczek, jestem muzykiem. Jak co jest wersja bez łaków? Gdzie? Już dawno była. Miałem być nikim. Wraca Big Sen, to pozdro. Pozdro Sicarios, sztos Classic. Classic, kurwa, czy klasa? Classic, sztos Classic nuta. Yy... Pasut prowadzi live'a cztery szony. I nie ma miniaturki. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Tak jak mówiłem, pomóżcie mi z linku w opisie, przepraszam. Eee, zasubskrybujcie ten kanał, bo no jednego nam brakuje do siedmiuset, za co wam naprawdę jestem wdzięczny. I co? No i tyle, no i obczajcie inne filmy. Dziękuję wam, siemanko.